Nie. Do widzenia. Nie. Czemu masz dziecko na plecach? Mam zadzwonić do odpowiednich osób? Do domu samotnej matki? O nie, poczekaj, muszę budyń zjeść.
Ale rosół zjadłeś?
Mhm.
Dobrze.
Mm.
Ale ciepłe.
Budyniarze kropka p l, pozdrawiam. Jestem ciekaw, czy coś takiego... Co jest? Ale mnie też nie, bo ja chcę wiedzieć... Co... Poczekajcie, muszę zjeść budyń.
Ale to jest ciepło, wiesz?
Mhm. A oni robią nalot. O, dobrze. Mhm. Mhm. Nie widzisz mnie. Help! On mnie zabudował! To jest Bob budowniczy, ratunku! Ej, jestem ciekaw tylko jednej rzeczy. Poczekaj, nie bij mnie, proszę. Dzień dobry. Tego byłem ciekaw. Ej, a tu jest fall damage, okej. Jak to? Dlaczego? No na przykład, no to wywal go z lobby i do widzenia. Norbertrzyk. Ale ktoś, to znaczy nikt, bo nikogo tu nie ma, prawda? O, dzień dobry. O, poczekaj. Mam fajne...
Oski, ten spoceniec.
No, jak zwykle. Dwie osoby. No, łatwo się wybić. Łatwo się wybić na Fortnucie, nie? Not.
Is not a Grześ. Spierniczando. Mm. Patrz, mam takie coś. Chcesz? Dam ci coś takiego. Patrzcie, macie, patrz, fajne to. <laughs> Bardzo fajnie, nara. <laughs> Łatwo z wami. Mam pana Bum Buma. Dzień dobry, przyszedłem pogadać.
A ja nie chcę gadać.
Masz. Bo to nie, nie, patrz, patrz, widzisz tego? Brawo. Brawo. O! Wywaliło gospodarza gry. Czy to... Czy ten, czy ten live nazywa się The Worst Live Ever? Poczekaj. Dobrze. On musi zaraz przyjść, co nie? A masz ciągle live'a odpalonego?
Essa.
Czekaj, sprawdzę, czy ma live'a odpalonego. Czekaj, sprawdzę, czy ma live'a odpalonego i będziemy mogli mu demonetyzować.